Witam, nazywam się Bachewicz Karol i jestem programistą Stowarzyszenia Talent. Chciałbym pokazać Państwu, jak stworzyć oraz zarządzać drużynami w konkursach drużynowych. Po zalogowaniu z górnego menu wybieramy konkurs drużynowy, którym jesteśmy zainteresowani. Aby dodać nową drużynę, należy z menu znajdującego się po lewej stronie wybrać Dodaj drużynę. Po przeładowaniu strony do wyświetlonego formularza należy wprowadzić nazwę drużyny, która będzie zawierała tylko znaki alfanumeryczne, a następnie klikamy przycisk Zapisz. Po przeładowaniu wyświetli nam się lista z osobami, które zapisane są do naszej szkoły. Należy wybrać maksymalnie czterech użytkowników, a następnie kliknąć przycisk Zapisz znajdujący się na dole ekranu. Jak możemy zauważyć, pojawił się komunikat, że nasza drużyna została dodana oraz potwierdzona. Przejdźmy do listy naszych drużyn. W tej chwili pojawił się panel administracyjny drużyn z naszej szkoły. Z kolumny Akcje wybierzmy logi. W logach możemy zauważyć, jakie zmiany i kiedy zachodziły w naszej drużynie. Wróćmy do poprzedniego ekranu. Z powrotem jesteśmy w liście naszych drużyn, gdzie możemy zablokować drużynę, możemy ją usunąć, dodać kolejną osobę, czy też wyedytować jej nazwę. Ponownie wróćmy do listy naszych drużyn. Na liście zatwierdzimy drużynę, która została zaproponowana przez uczniów, a jej status to oczekujący na zatwierdzenie. Po kliknięciu przycisku Zatwierdź wyświetlił się komunikat z potwierdzeniem naszej akcji, a status drużyny uległ zmianie. Gdy chcemy podejrzeć informację o drużynie, wystarczy najechać myszką na jej nazwę, a wyświetli się odpowiedni pop-up. Po kliknięciu na nazwę wyświetli nam się widok z możliwością edycji ról zawodników. Dziękuję za wysłuchanie.